To jest wykorzystywanie ludzi.
Muszę mieć, muszę bardziej, muszę więcej, muszę lepiej.
To taka chęć, taka potrzeba, żeby upchać ten wielki skarb do ile tam tych worów się da.
Nienasycona żądza posiadania.
Pazerność na baby.
Paskudne uczucie.
Naj, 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 wszędzie naj.
Zamydla spojrzenie na to, co jest ważne.
Drugi w kolejności. W świecie konsumentów bagatelizowany. Pozoruje ambicje, przedsiębiorczość, rozwój. Kocha rzeczy, zamiast kochać ludzi. Bezinteresowność bierze za naiwność. Co za potwór. Chciwość.
Chciwość, czyli pazerność.
To nie jest to samo, co samo pragnienie posiadania.
Pazerność na wszystko. Znaczy oczywiście pazerność na pieniądze, pazerność na, ale również pazerność na przyjemności, pazerność na obecność drugiego człowieka, pazerność na wiedzę może być również, pazerność na miłość. Pazerność jest czymś takim, co jest taką próbą takiego wyssania do końca tego wszystkiego, co się dostaje, co się widzi.
Na pewno nie dotyczy tylko pieniędzy, aczkolwiek lęk o stan własnego konta, które nie jest kontem w banku szwajcarskim, jest uczuciem mi nieobcym.
To jest bardzo chorobliwy stan. Nigdy nie jesteśmy zaspokojeni.
Czasami jestem chciwy, ale to łączy się niestety z poczuciem, z grzechem zazdrości.
Z chciwością to mam problem, bo to jest z jednej strony tak, kojarzy nam się z zachłannością, a z drugiej pojawia się coś takiego, a właściwie dlaczego ja mam sobie nie pozwolić?
Gdy widzę, że komuś się jakoś tak szczególnie powodzi, a ja jestem akurat w dołku, zaczynam lekko zazdrościć.
Chciwość może wyrastać z tego, że nie godzimy się na własne życie, że rozglądamy się po swoim życiu i widzimy w nim na przykład tylko to, czego nam brakuje.
Czegoś chcę i do czegoś dążę i myślę, że to jest zdrowe. Natomiast w momencie, kiedy ja chcę osiągnąć jakiś cel, coś, czego chcę i przy okazji kogoś krzywdzę na przykład, nie? Albo idę po trupach do celu, albo zapominam, tak, to wtedy to będzie chciwość.
Dążenie do posiadania, dążenie do tego, żeby mieć pewne rzeczy jest dobra, jest czymś naturalnym, bo to jest jakoś wpisane w naturę człowieka. Natomiast pazerność jest czymś takim, żeby posiąść w całości coś, co jest większe od nas.
Kryterium jest proste. Czy ja tego naprawdę potrzebuję?
Po co ja kupuję kolejną kurtkę w góry? Czy ja naprawdę potrzebuję, czy moja poprzednia kurtka już jest tak zużyta, że nie chroni mnie przed wiatrem i deszczem, czy po prostu ta druga bardziej mi się podoba i wywalam kolejne 600-800 złotych.
Nie jestem przywiązany specjalnie do pieniędzy, może też dlatego, że nigdy mi ich nie brakowało, ale też nigdy nie byłem jakimś milionerem.
Byłam kiedyś bardzo chciwa na rzeczy, ubrania. Mogłam spędzać godziny w centrum handlowym na zakupach.
Chciwości na pieniądze nie mam, natomiast mam rzeczywiście chciwość na wiedzę i czasami mam chciwość na ciuchy. Mam takie poczucie, że wchodzę do sklepu i to, i to, i to, i tamto, i kurczę, i dlaczego ja tego wszystkiego nie mogę kupić?
Jeśli jestem na coś chciwy, to na książki. To znaczy dostaję absolutnego pierdolca, jak widzę książkę, której nie mam, a którą chciałbym mieć. I zazwyczaj dość szybko ją mam.
Zawodowa chciwość jest chyba tym, co...
Takiej kreatywności, jaką ma ktoś, a ja jej nie mam, albo wydaje mi się, że jej nie mam. Mogę na przykład chcieć poklasku. Mogę na przykład chcieć oszałamiającej kariery dziennikarskiej. Różnych rzeczy mogę chcieć.
Jestem chciwa na ludzi, na ich uwagę, na ich uczucia, na ich czas.
Jestem chciwy na takie właśnie doświadczenie piękna, to coś, co mi dają góry.
Na wolny czas, żebym miał go więcej dla siebie, żeby coś zobaczyć, żeby coś posłuchać, żeby gdzieś pójść w jakieś fajne miejsce.
Ojciec Pałys, dominikanin, jest to osoba, która, wydaje mi się, pomaga wielu ludziom walczyć z chciwością. W sensie to jest tak, że wcale nie musimy nie wiadomo czego mieć, nie wiadomo jak wiele mieć, tylko paradoksalnie no niewiele nam trzeba.
Jestem chciwy na to, żeby mieć dużo lajków na Facebooku i żeby mnie nie rąbali i żeby być lubianym.
W naszej pracy trzeba się pilnować, żeby nie zamienić całego życia w pracę, w okazję do zdobywania informacji albo tworzenia sobie kolejnego felietonu w głowie czy czegokolwiek. Tak? Czasem nawet tak jest, że z Panem Bogiem ta relacja może się przez to zamienić, bo stoję na mszy i zamiast do kazania, nawet bardzo dobrego kazania, podchodzić tak, no Panie Boże, powiedz coś mi, no to słucham i sobie myślę, o kurczę, jaka fajna myśl, nie? Trzeba to będzie to gdzieś wykorzystać.
Czy taka sytuacja, w której mam jakiś fajny temat i jeżeli podkręcimy coś mocniej, to wtedy on będzie to mięso, nie? Ten materiału dziennikarskiego. Wtedy to jest chciwość i to trzeba pomstować, no to trzeba krytykować i obnażać.
To nie jest tak, że jedziemy jak tramwaj po szynach. My ten samochód naszego życia prowadzimy i musimy sobie jakoś dawać radę.
Kawałek Ostrego, w którym jest bardzo proste słowa, refren jest mieć mniej, żeby mieć więcej, to wymaga poświęceń.
Kiedyś byłam fanką Antoniny Krzysztoń i ona śpiewa taką piosenkę Poczujmy brak, proszę, poczujmy brak. Nie pamiętam nawet dokładnie, o czym ona cała była. Mówię o piosence, nie o Antoninie. Ale te słowa poczujmy brak czasem do mnie wracają, bo myślę, że takie doświadczenie braku jest szalenie cenne. I oczywiście my się możemy pogniewać na takie doświadczenie braku, na takie doświadczenie, że czegoś właśnie nie mam, że w tym momencie chciałabym albo wydaje mi się, że bardzo tego potrzebuję, a tu nic. Ale ono, myślę, że nas bardzo urealnia.
Tak naprawdę myślę, że to jest grzech, który wiąże się z naszym poczuciem jakiegoś niekochania, czy niespełnienia, czy w ten sposób rekompensujemy sobie coś, bo ta chciwość zapycha jakieś dziury, które tak naprawdę są znowu brakiem miłości.
Ludzie są chciwi, a najbardziej są chciwi władzy. I to jest przerażające.
Strasznie mocno wkurza mnie i chciwość w Kościele, tak? I to nie taka chciwość w sensie, że o, tam księża, nie wiem, koperty, coś tam czytają, nie wiem, na ogłoszeniach, ile kto dał, ale taka właśnie bardziej subtelna. Zamiast tego, co powinno być w każdym dziele kościelnym głównym celem, czyli głoszenie Pana Jezusa, dobrej nowiny Ewangelii, gdzieś pojawiają się jakieś duże pieniądze, biznesy i może nawet to nie jest świadomie, ale w pewnym momencie te pieniądze stają się ważniejsze niż nasza misja.
Granica jest cienka, jak z każdym grzechem.
Młodzieniec mi się też kojarzy tutaj, nie? On miał zostawić wszystko I pójść za Panem Jezusem. Nie zostawił, nie było mu łatwo zostawić. Jezus powiedział, zostaw i rozdaj ubogim, nie? I to jest ofiarowanie kawałka siebie komuś innemu. I to pewnie jest lekarstwem na chciwość.
Ktoś poważnie traktuje swoją wiarę, to może jakoś z tego wyjść albo minimalizować to brzydkie uczucie w sobie. Natomiast z życia społecznego chciałem powiedzieć brzydko, w żaden sposób, no bo natura ludzka jest już tym skażona.
Jeżeli jesteśmy ludźmi wierzącymi, to wierzymy też w to, że opatrzność naprawdę nad nami czuwa i że to nie jest tylko jakiś kościelny slogan, który słyszymy.
Nie jestem chciwy.
Nie jestem chciwy.
Nie, żartowałem.
Właśnie się zastanawiam, czy chciałabym ujawniać to światu.
Moja nadzieja w miłosierdziu Pana, w niczym więcej.
To jest bardzo trudne pytanie.
Taki syndrom Bogumiła Niechcica z Nocy i Dni, który żył tylko dla innych, a jak kupił sobie jesionkę, no to miał poczucie, że okradł rodzinę. To w moim przypadku jest takie właśnie dość, wydaje mi się, typowe dla mnie.